Gdzie grają obecne największe polskie talenty w sezonie 10? Zaczynamy od Maxiego Oyedele, który nadal gra w Strasburgu. Jako drugi Kacper Urbański, on też nie zmienił klubu, nadal gra w Legii Warszawa. Filip Rózga gra w klubie z Paryża, no ale niestety nie jest to PSG, a jest to po prostu Paris FC. Klubu nie zmienił również Jan Ziółkowski, środkowy obrońca, nadal gra we włoskiej Romie. Jan Faberski ma 79 potencjału, my jako Polacy pewnie się z tym nie zgadzamy, uważamy, że powinien mieć troszeczkę więcej, no ale w FC26 w sezonie 10 gra w angielskim Bristol City i jest to Championship. Przechodzimy do overalli 80+. Jakub Kałuziński nie zmienia klubu, cały czas gra w Turcji w Basaksehirze. Tak samo jak Faberski, do Anglii postanowił przenieść się Bright Ede, on również zasilił klub z Championship. Tak samo jak obecny zawodnik Jagiellonii, czyli Oskar Pietuszewski, 80 potencjału. Delikatnie lepszy ma Kacper Kozłowski, który tak samo jak Kałuziński nie zmienił klubu, nadal gra w Turcji. Obecny zawodnik Lecha Poznań Michał Gurgul gra w Olimpiku Marsylia. Kacper Potulski, który niedawno zadebiutował w Bundeslidze, w sezonie 10 gra we Włoszech w Hellas Verona. No i ostatni, największy polski talent według FC26 w sezonie 10 Antoni Kozubal gra w Sportingu, który to został mistrzem Portugalii, zatem chociaż jeden solidny zawodnik nam się trafił.